Mordeczki. Nie będą streamy, tylko będą filmiki. Ja, ja nie podaję się, ten net taki mam głupi. E, laguje wszystko, ale nie podaję się. Mam dwa monitory, nie podaję się. E, będą streamy, tylko nie wiem, kiedy ogarnę się ten net i, i filmiki będą o czternastej zawsze, o piętnastej. O piętnastej będą filmiki. I no, i ja nie kończę YouTube'em. Ja lubię YouTube i kocham YouTube i szanuję. I pozdrawiam widzowie, które widzowie śledzą moje kanały, taką streamy. Nie będą teraz streamy. E, głupi ten net, e, jest zielona, a jest pomarańczowa, nie wiem, plus e, to e, tam walę. Nie wiem, nie wiem, a będą streamy, e, ogarnę sobie ten net. I no, i, i siema, i pozdro o jutro o czternastej. Siema.